Ej, bracie! Widzę, że masz refleks i trzymasz nieźle równowagę.
O, szanowny pan Tex, czy naprawdę musimy się dzisiaj ścigać?
Przejedziemy się tylko na mały spacerek. Tak źle nie będzie.
No to chodź, na co czekasz?
3, 2, 1, jazda!
Ale jazda! Ej!
Patrzcie!
Nie myślałeś chyba, że tak łatwo się wywiniesz, co? Na trzy?
Dobra.
Trzy!
A to co? O nie!
Bawi się w berka z pantozaurem?
Pantozaur uważa się za twardziela, tak? I pewnie myśli, że jeżdżę źle.
Już pędzę, kudłaty!
Scooby!
Kudłaty?
Szybko!
Widzicie, ile tu kabli?
Więc na wykopaliskach to nie były ślady węży.
Chyba domyślam się, dokąd nas zaprowadzą.
Mam dla nas plan.
A będziemy używać sieci? Ekstra!
Przydamy się?
To ci ludzie z firmy górniczej.
Zemdlozaur!